Moi drodzy, witam serdecznie. Oskar Coruña. Buenas tardes. Serdeczne pozdrowienia dla Roxany Sośnickiej-Marusik, która mnie zainspirowała do nakręcenia tego filmiku. A Wam, moi drodzy, przedstawię czasownik bardzo ważny w języku hiszpańskim, czasownik gustar, który oznacza like, czyli lubić, podobać się. Moi drodzy, już piszę dzisiejszy temat naszych zajęć. Tema el verbo gustar, czyli czasownik gustar, lubić, podobać się. El verbo gustar, które oznacza lubić lub też po angielsku like. Podobać się, lubić. Po angielsku I like, you like, czyli wiadomo, cała odmiana. Moi drodzy, el verbo gustar. Już Was nauczę szybkiej odmiany przez wszystkie osoby. Myślę, że nie będzie to dla Was problem, że jesteście to w stanie opanować w miarę zrozumiale. Perfekto. Ten czasownik odmienia się nietypowo. Nie odmieniamy go tak jak czasowniki presente w indicativo, czyli normalne czasowniki w trybie oznajmującym. Odmieniamy je troszeczkę zgoła inaczej. I już Wam to wszystko wytłumaczę tak, żeby to było jasne i zrozumiałe. Moi drodzy, zacznijmy od zaimków, które są tutaj akurat wyrażone w complemento indirecto, czyli w tak zwanym dopełnieniu. Moi drodzy, jakim? Dopełnieniu dalszym, co odpowiada polskiemu celownikowi. Przypomnę, celownik to trzeci przypadek w języku polskim, który odpowiada na pytanie komu, czemu się przyglądam. I to jest bardzo ważne, czyli zaczynamy tak naprawdę od tych zaimków i mamy ich, wiadomo, sześć, sześć zaimków, ponieważ mamy, jak wiadomo, odmianę przez sześć osób. Dlatego zaczynamy od pierwszej. Napiszę też niektóre zaimki, które będą w nawiasie, które używamy fakultatywnie, czyli wybieramy kiedy chcemy, nie są obowiązkowe, nie są obligatoryjne, możemy ich używać, żeby tylko wzmocnić wypowiedź. Więc moi drodzy, napiszę wszystkie. Więc pierwsza to jest a mi. Wszystko piszemy w nawiasie. To, co jest w nawiasie, nie trzeba używać. A mi, a ti, akurat to jest bez akcentu, a el, czyli jemu, a ella lub też usted.
A nosotros lub też nosotras. Przypomnę, nosotros jest zaimkiem, który wyraża rodzajnik męski, na przykład natomiast nosotras to jest zaimek osobowy żeński. Potem mamy a vosotros lub też vosotras i a ellos, ellas lub też ustedes. Moi drodzy, w ten sposób mamy to fakultatywnie. Możecie sobie to śmiało przepisać do zeszytu, tak żeby to było jasne i zrozumiałe, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Ja troszeczkę z tym a rzeczywiście wyjechałem za daleko, ale myślę, że jest w miarę widoczne. No i teraz dodajemy te zaimki, które są obowiązkowe, czyli obligatoryjne i je trzeba używać, kiedy używamy czasownika gustar. Zaczynamy od me. Za chwilę będziemy tłumaczyć na końcu. Te, czyli tobie. Me to jest mnie, te to jest tobie. Teraz używamy le, co oznacza jemu, jej, panu, pani. Le. Potem mamy nos, czyli nam. Potem mamy os, czyli wam. I potem mamy na końcu les, czyli im, panom, paniom i im. Możecie sobie śmiało przepisać. Ja już za chwileczkę napiszę po polsku, jak się to tłumaczy, tak żeby to było jasne i zrozumiałe. Rewelacja, wszystko jest widoczne, co mnie bardzo cieszy. I teraz, moi drodzy, piszemy. Me to znaczy mnie. Te to znaczy tobie, komu, czemu tobie. Le, komu, czemu, jemu, jej, panu, pani. Jemu, jej, panu, pani. Nosotros to oznacza nam. Os oznacza wam. I les oznacza im, panom, paniom i państwu. Świetnie. Czyli mamy już zaimki. Przypomnę, te, które są napisane na niebiesko, są fakultatywne, czyli wybieramy wtedy, kiedy chcemy, kiedy chcemy wzmocnić wypowiedź. Ich nie trzeba używać, nie trzeba się uczyć tak naprawdę, choć można. A te to są oczywiście zaimki, których trzeba się uczyć, musimy się ich nauczyć na pamięć, żeby zrozumieć i one w zdaniu muszą zawsze wystąpić, moi drodzy. Czyli mamy me, te, le, nos, os i les. Jest to widoczne na tablicy, co mnie bardzo cieszy. I moi drodzy, robimy teraz oczywiście klamrę.
Robimy jedną klamrę, ponieważ mogą być te czasowniki używane bez względu na zaimek. Ta klamra może nie wyszła genialnie, ale myślę, że jest widoczne. I tak naprawdę mogą wystąpić tylko dwie formy. Nie odmieniamy tak jak czasownika hablar. Hablo, hablas, habla, hablamos, habláis, hablan, czyli presente de indicativo, de primera conjugación, czyli czas y, teraźniejszy trybu oznajmującego, pierwsza odmiana. Nie, nie ma tutaj gusto, gustas, gusta, gustamos, gustáis, gustan, tego się nie używa. Używa się tylko dwóch form. Trzeciej osoby liczby pojedynczej i trzeciej osoby liczby mnogiej, czyli tylko występują czasowniki w dwóch formach. Występuje w formie gusta i występuje w formie gustan. I tak naprawdę czasowniki są niezależne. One nie są zależne od osoby. Nigdy nie łączymy w ten sposób, że gusta tylko do liczby pojedynczej, me, te, le, gusta, natomiast gustan do nos, os, les, tak nie robimy. Robimy zupełnie inaczej, za chwilę wytłumaczę. Czyli może być me gusta, te gusta, le gusta, nos gusta, os gusta, les gusta. I tak samo może być me gustan, te gustan, les gustan, nos gustan, os gustan i les gustan. Czyli tak naprawdę może być tutaj, moi drodzy, dwanaście różnych możliwości, tak matematycznie rzecz biorąc. Mam nadzieję, że macie to zapisane. Zapiszcie sobie, żeby to dobrze zrozumieć, przeanalizować. Śmiało sobie przypiszcie, czyli te gusta i gustan. Mamy też a mi, a ti, to wszystko w nawiasie, me, te, le, nos, os, les. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. No i teraz bardzo ważne. Kiedy używamy gusta, kiedy używamy gustan? Ja to proponuję zawsze moim podopiecznym, żeby sobie to przetłumaczyć na dwie polskie formy, żeby to lepiej zrozumieć. Gusta tłumaczę jako się podoba, natomiast gustan tłumaczę jako się podobają. Czyli w ten sposób mamy mnie się podoba. Chcemy na przykład powiedzieć nam się podoba. Nos gusta. Chcemy powiedzieć nam się podobają. Nos gustan. Czyli mamy gusta i gustan. Się podoba, się podobają. No i teraz uwaga. Gusta używamy w dwóch przypadkach. Wtedy, kiedy używamy czasownika, tak zwanego verbu. Czyli na przykład lubię tańczyć. Me gusta bailar. Oraz używamy też gusta z rzeczownikiem w liczbie pojedynczej. Czyli na przykład lubię paellę, mnie się podoba paella. Wtedy robimy oczywiście sustantivo, czyli rzeczownik. Sustantivo singular.
Rzeczownik w liczbie pojedynczej. Sustantivos en singular. Sustantivo singular, czyli rzeczownik liczba pojedyncza, to napiszę Wam czasownik, verbo to czasownik i sustantivo, czyli rzeczownik, liczba pojedyncza. Za chwilę podamy przykłady, spokojnie, nie martwcie się, jest to możliwe do opanowania. Natomiast gusta używamy z sustantivos, czyli z rzeczownikami. Sustantivos, oczywiście też można powiedzieć nombres, to też jest synonim rzeczownika, sustantivos, nombres, obydwie formy są dopuszczalne i są y, akceptowalne. Sustantivos plural, czyli rzeczownik w liczbie mnogiej. I w ten sposób, moi drodzy, mamy to mniej więcej wyjaśnione. Podamy teraz przykłady, żebyście to lepiej zrozumieli. Czyli tak, zmazujemy sobie ten verbo i sustantivo singular. Dobra. I podamy przykłady. Czyli wtedy, kiedy chcemy powiedzieć, mnie się podoba paella, co po polsku tak się oczywiście nie tłumaczy, tylko tłumaczymy się, tłumaczy się lubię paellę. Używamy formy me gusta, czyli lubię, me gusta la paella. Ponieważ paella jest w liczbie pojedynczej, jest rzeczownikiem. Czyli mamy me gusta la paella. Dosłownie to tłumaczymy, mnie się podoba paella. Lubię paellę. Tak samo używamy z czasownikami, kiedy lubimy pracować, spać, tańczyć, śmiać się, oglądać filmy na Netflixie albo gdziekolwiek. To, moi drodzy, piszemy me gusta bailar, na przykład lubię tańczyć. Myślę, że każdy z nas lubi tańczyć. Czyli mówimy me gusta bailar, co oznacza mnie się podoba tańczyć dosłownie. Po polsku tłumaczymy lubię tańczyć. Ty lubisz tańczyć. Jak będzie ty lubisz tańczyć? Będzie te gusta bailar. Ty lubisz tańczyć. On lubi tańczyć. Le gusta bailar. Świetnie. My lubimy tańczyć. Nos gusta bailar. Wy lubicie tańczyć. Os gusta bailar. Oni lubią tańczyć. Les gusta bailar. Me gusta comer, cokolwiek. Czyli jak widzicie, można to zrobić ze wszystkimi osobami. Natomiast co jest, kiedy są rzecz, rzeczy w liczbie mnogiej? Na przykład lubię szybkie samochody albo lubię czerwone samochody. To wtedy mówimy me gustan, czyli mnie się podobają te czerwone samochody. Me gustan los coches rojos. Lubię czerwone samochody.
Albo me gustan los plátanos, lubię banany. Lub też las bananas. Na pewno wiecie, jaka jest różnica między los plátanos i las bananas, ale to oczywiście temat na inny filmik. Czyli me, mnie, gustan, mnie się podobają, los coches rojos. Lubię czerwone samochody. Mam nadzieję, moi drodzy, że jest to zrozumiałe, że jest to jasne, jest to widoczne na tablicy. I podamy tylko jeszcze jeden ostatni przykład. Wtedy, kiedy chcemy powiedzieć jakieś imię, typu Franek lubi czytać książki. Wtedy, moi drodzy, stosujemy a plus imię plus nombre plus le, bo jest jedna osoba w liczbie pojedynczej, plus gusta plus czasownik. Franek lubi czytać książki. Już tego nie napiszę na tablicy, spróbujcie sobie to teraz powiedzieć, ułożyć w głowie i spróbujcie stworzyć. A plus nombre plus le plus gusta plus czasownik. Jak będzie Franek lubi czytać książki? Otóż będzie to w ten sposób. A Franek le gusta leer libros. Co można dosłownie przetłumaczyć po polsku. A komu czemu Franek, czyli Frankowi, jemu się podoba czytać książki. A Franek le gusta leer libros. Moi drodzy, mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. Był z Wami Oskar Coruña, Centrum Językowe Oskar Coruña z Poznania. Jesteśmy oczywiście na Facebooku, na YouTubie. Moi drodzy, koniecznie podnieście łapkę w górę, zostawcie komentarz, czy Wam się filmik podobał. Natomiast ja oczywiście będę nagrywał dalej filmiki dla Was i te wszystkie zagmatwienia, te wszystkie trudności w języku hiszpańskim postaramy się wyjaśnić prosto, zrozumiale na język polski, żeby każdy mógł opanować i ten wspaniały język hiszpański. Oskar Coruña, muchas gracias, un abrazo, ciao chicos, gracias.